Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie yerba, ale taka yerba, której w Polsce nie dostaniecie. Będzie to yerba La Selva Limon. I udajemy się tym oto samolotem typu Mirage do, moi drodzy, właśnie na plantacje brazylijskie, a potem do Montevideo w Urugwaju, gdzie ta yerba jest już wysyłana na cały świat jako yerba urugwajska. Zatem zaczynamy odcinek. La France! Dobrze, moi drodzy, najpierw zacznijmy od zapachu tej yerby. Ja sobie wcześniej ją ciutkę zalałem, dlatego też od razu tenże zapach poczujemy, jaki on jest. Znaczy ja poczuję osobiście, prawda? Wy natomiast zdajcie się na moją ocenę. Zatem zapachniajmy. Piękny zapach, taki zapach jakby takiego ciasta cytrynowego, coś w tym rodzaju, prawda? Taki zapach właśnie cytrynowy mocno, bardzo fajny, taki zapach, bym powiedział jeszcze landrynkowy dodatkowo, przyjemny, taki zapach jak właśnie byśmy mieli u babci ciasto cytrynowe, prawda? Coś takiego, ciasto biszkoptowe skroplone cytryną, el limon. Także wspaniały zapach, bardzo ładny, bardzo przyjemny, taki domowy bym powiedział zapach wręcz. Coś w tym rodzaju. Zatem za zapach spokojnie szóstka. Z kolei cena tej yerby, no to jest zależna oczywiście od pewnych czynników, prawda, tutaj przede wszystkim dotyczących kwestii przewalutowania i tak dalej, ale generalnie rzecz biorąc mnie ta yerba kosztowała 81 zł za 1 kg, czyli bym powiedział dość sporo. Ale też no, jest to yerba dosyć mocno, bym powiedział tak, że wytrzymała, także też na plusik. I generalnie rzecz biorąc jest to, z tego co wiem, najnowsza yerba w stajni yerbowej La Selvy. Troszeczkę o La Selvie. La Selva powstała w 1910 roku. W latach 60. się zaczęła bardzo dynamicznie rozwijać i ten dynamiczny rozwój przyniósł właśnie to, że dzisiaj sprzedają różne marki yerba mate, ale także i chociażby zioła również.
Mamy też z takich marek, co są dosyć popularne u nas, a niemożliwe do sprzedaży. Mam na myśli popularne na stronach yerboholików. Pozdrawiam serdecznie Was wszystkich tutaj, a także tutaj kolegę, który sprowadził mi tą yerbę z zagranicy, że tak powiem, pozdrawiam Cię serdecznie. Wiesz, o kim mówię, prawda? Zatem serdeczne pozdrowienia. Rodzinne pozdrowienia! Także tak to wygląda, moi drodzy. No i słuchajcie, kwestia jeszcze tego typu, że ta firma sprzedaje także zioła różnego rodzaju, ma też tutaj yerby La Selva Pomelo, w tych takich bardziej popularnych na yerboholikach, czy też La Selva Naranja, również podobno bardzo dobra. Ja wybrałem La Selva Limon jako, z tego co wiem teraz, najnowszą produkcję tejże firmy. Dobrze, moi drodzy, co mogę dalej powiedzieć, to co wam powiem, to wam powiem, ale przejdźmy do wyglądu opakowania. Zatem opakowanie La Selvy. Es cosa buena la selva mañana, yo siempre mi da. Opakowanie wygląda w ten sposób. Duże, prawda, porządne opakowanie. Bardzo ładne. Yerba mate elaborada con sabor a limón. Es cosa buena. La selva es cosa buena. Tak wygląda. Czyli wytworzona z dodatkiem cytryny. Elaborada znaczy wytworzyć coś. Laborade znaczy pracować, czyli wytworzyć, wypracować coś, tak? Tak wygląda z tej strony. Jeszcze przepiękny zapach jest z opakowania. Naprawdę prosto z Pampa Direct to zostało przywiezione. Także słuchajcie, po prostu jest to świeżynka. Jak z kolei wygląda sam El Suszos? El Suszos wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Chodź tutaj. Bardzo drobne cięcie, prawie że na pył, ale jeszcze nie do końca. Bardzo takie typowo właśnie urugwajskie cięcie. Bardzo ładne, bym powiedział też.
Wspaniały Urugwaj. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do smaku tejże yerby. Pocisk i będzie El Smakitos. Czuć siłę tej yerby, ale czuć jednocześnie właśnie tą limon. Ale nie jest to limonka mocna, nie jest to cytryna mocna jakaś, prawda, podkręcająca, nie, to jest właśnie taka delikatność jak w babcinym cieście. Co jeszcze mogę powiedzieć tutaj? Pozostaje lekki aftertaste na języku i w gardle. Jest też wyczuwalny doskonale smak yerba mate. Także jak najbardziej taki gorzkawy smak yerba mate. Ale przełamany właśnie tą wspaniałą limonką. Es cosa buena, limonka, wspaniała limonka. Moi drodzy, cytryna wspaniała, genialna po prostu, bym powiedział. I ten smak jest wyczuwalny dość długo. Potem właśnie w gardle. Ale nie są taki, bym powiedział, mocny, ostry, jak na przykład przy powiedzmy yerbach mocniejszych, typu jakieś pajarito czy coś takiego, nie. To jest smak bardziej wyrównany, wysubtelniony. Mogę jeszcze powiedzieć, że dodatkowo też właśnie czuć smak takiego ciasta babcinego, troszkę może landrynek, ale bardziej jest to pod ciasto podchodzi. Pod wspaniałe babcine ciasto, jak babcia, prawda, przychodzi i śpiewa Es cosa buena mañana, lo señorito. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Przejdźmy teraz do, moi drodzy, kwestii po prostu, no, La Selva Limon.
w kuchni. Wiecie, do czego to pasuje? Myślę, że pasuje to pod właśnie ciasto biszkoptowe, pod ciasto limonkowe, pod na przykład jakiś tort kremowy, dobry tort kremowy z kremem, na przykład najlepiej pod bezę też by pasowało bardzo fajnie. Jeśli chodzi o obiady, myślę, że pod na przykład dorsza, albo też bardziej pstrąga skroplonego cytryną. Świetna myśl, uważam. Być może pod ceviche by pasowało, nie jadłem ceviche, więc mówię, być może by pasowało pod ceviche, bo jest to też mocno cytryną skroplone. Pod tego typu rzeczy. I żeby nie przedłużać, przejdę do oceny szkolnej. W ocenie szkolnej, od razu mówię, jest to yerba wybitna, daję bez gadania szóstkę za tą yerbę. Wspaniała yerba, bardzo dobra, słuchajcie, i tym bardziej wspaniała, że niedostępna u nas w kraju. Także dziękuję Wam bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się i
Es cosa buena mañana, la señorita.